Had no need to fight tonight, tonight.
Hejka, hejka, z tej strony Korcia, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj witam was w The Sims 4 Wyspiarskie Życie. Jest to przedostatni odcinek, także niebawem już kończymy tą serię, w sumie za tydzień kończymy tą serię. A dzisiaj witam was tak z kas, ponieważ jak widzicie nasza Tatiana jest już dziewczynką taką dość sporą, chodzącą do szkoły, więc chciałam ją wam pokazać od razu w kasie, pokazać jej ubrania i jak tutaj ona w ogóle wygląda. No i też zrobiłam domek, więc zaraz wszystko będziemy sobie powoli oglądać, ale zanim zaczniecie oglądać, jeżeli lubicie tą serię, to kliknijcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, kliknijcie dzwoneczek, jeżeli tego jeszcze nie robicie, no i zapraszam was na mój Instagram Korcia. Dobra, a teraz pokażę wam tylko właśnie z bliska ją. Ona jest bardzo ładną simką, naprawdę, jak tak z genów i w ogóle, no bardzo ładna simka z niej wyszła. Myślę, że będzie ładną dziewczynką potem już jak będzie starsza. Dałam jej taki koczek właśnie, takie coś i resztę to ma chyba już wszystko z gry, tylko te właśnie woski ma z modów. Jest to taka właśnie sukieneczka. Starałam ją się ubierać takie, wiecie, rzeczy z wyspiarskiego życia właśnie. Nie wiem, jak mi to wyszło, ale no. Proszę bardzo, to jest jej pierwszy strój, to jest jej drugi strój w ogóle. Jak dużo jest fajnych rzeczy dla dzieciaczków właśnie z wyspiarskiego życia. Ja nawet nie zwróciłam uwagi wcześniej jakoś zbytnio za specjalnie, ale tutaj widzę, że właśnie są fajne rzeczy. <laughs> A tutaj tak trochę poszalałam, bo chciałam jej dać właśnie, żeby miała tą taką spódnicę sulani, tak jakby. Dobra, jeżeli chodzi o resztę stroi, to wiecie, brałam już jej z gotowych strojów, także o, tutaj do spania takie coś. <laughs> Także tutaj nic specjalnego nie ma, ale no, zimowego tutaj nie robiłam stroju, bo w sumie ma jakiś takiego, bo w sumie tutaj zimy nieprędko będzie. No, także tak się przedstawia nasza Tatiana i jest duszą towarzystwa i jest porywcza, bo wylosowałam jej cechę, a tą duszę towarzystwa takiej dałam sama. Jakoś tak pomyślałam, że fajnie, jakoś mi do niej pasuje. Dobra, także chodźcie do rozgrywki, pokażę wam teraz, jak zrobiłam domek, w sensie pokój dla niej zrobiłam. O, okej. Słuchajcie, trochę tutaj zmian nastało w tym domku, w ogóle w całej parceli. Pytaliście się też, czy chcecie, żebym udostępniła tą parcelę, więc pewnie, czemu nie? Mogę wam ją udostępnić, czekajcie, mnie tu wlazłam. <laughs> Czekajcie, czekajcie, to musimy zrobić tak. To jest taka moja parcela, co nie, nie jest nic specjalnego. Zapisz parcelę. Tak. I będzie... Ojej, jakieś takie słabe te zdjęcia. <laughs> Dobrze. Sulani. Sulani, mały domek. Dobra. I słuchajcie, możecie znaleźć sobie mój domek pod hashtagiem Korcia. Korcia. Korcia, Korcia, Sulani. Mamy dwie sypialnie, jedną łazienkę. Jest to taka typowa altaneczka, co nie? No, okej. I udostępnij parcelę w galerii. Bo chcieliście, już pytaliście, więc udostępniam. Okej, dobra. Więc weźmy się za pokazywanie Wam, co tutaj się w ogóle nazmieniało. Ja znalazłam tutaj w ogóle skarb w wyposażeniu rodziny. W wyposażeniu rodziny znalazłam też takie koło, więc je tu powiesiłam. No łazienka... O, widzicie? Skomentował już ktoś, ale zaraz to zobaczę. No i tak, tutaj mamy swój, oczywiście, swój ogródek. Tutaj mamy tam miejsce taką do jedzenia, tu przestawiłam kawę. Tutaj właśnie tu jest to miejsce wypoczynkowe, tu jest ręcznik, tu wiadomo te nasze pontoniaki. Tutaj dałam huśtawkę. Chciałam dać, żeby właśnie huśtawka była w wodzie i ona jest w wodzie i mam nadzieję, że można na niej się bujać, bo to dałam, wiecie, tak z myślą bardziej o Tatianie. Tutaj w ogóle dałam tą miskę do prania i tutaj linę, bo w sumie wcześniej nie wiem, czemu tego nie dałam. To też takie dziwne dla mnie, czemu ja tego wcześniej nie dałam. Tu nam palma w dom wchodzi, no ale cóż. No i tak się prezentuje. O, tutaj patrzę, że nie pokolorowałam tych, tutaj wiecie, tego spodu. Z jednej strony tylko, ale dobra, to już potem najwyżej dokończę. No i już Wam pokazuję właśnie środek, jak to wygląda właśnie tutaj z zewnątrz. Dałam te tutaj dałam, wiecie, takie takie to są niby okna, nie wiem, jako że w środku, że niby żeby coś tam było zasłonięte. Dałam te takie przesuwne drzwi, co też doszły właśnie w tym pakiecie. No i tu jest pokoik właśnie naszej Tatiany. Nie jest to nic specjalnego, w sumie my mieliśmy mało pieniążków, a więc starałam się to jakoś tak w miarę ogarnąć i wszystko praktycznie jest z pakietu Wyspiarskie Życie. Tutaj dałam, tylko wiadomo, to jest z modów, ta wszystkie lampeczki. Tu dałam biurko, w sumie ono jest takie puste, no ale ona aby tutaj lekcję odrabiała. No i właśnie, też mamy nowego domownika, ale o nim to zaraz. Wiem, że ta szafka prawdopodobnie nie jest w ogóle funkcjonalna, ale wiecie, tak ją dałam, żeby sobie była. No łóżko też jest z pakietu, dywanik z pakietu, no tak to właśnie się prezentuje. Myślę, że jest fajnie, tak jest taki klimat właśnie wyspiarski, że tak powiem. No kasy nie mamy zbyt wiele, więc nie ma co tutaj, wiecie, się zbytnio szaleć i tutaj wymyślać jakichś domków, więc tak zrobiłam na ile nas stać. Tak, no i właśnie, tutaj mamy nowego domownika. Jest to piesek. Pomyślałam sobie, że w sumie też nie mamy żadnych zwierząt. I jest to piesek, który się nazywa Blue. Nie Blue, tylko Bursztyn Blue. Bursztyn Blue. I jest to prezent od rodziców dla Tatiany, bo ona bardzo chciała mieć zwierzaczka. No i oni pomyśleli w sumie, że no na takiej wyspie to czemu nie? Jakiś pies im się przyda. Mam nadzieję, że on jak dorośnie będzie, wiecie, dużym psem, a nie taki malutki. No bo właśnie bardziej o dużego mi chodziło. A to jest jakaś taka rasa, której ja za bardzo się nie orientuję, co to jest za rasa, więc nie wiem, ale tak wydaje mi się, że on będzie spory. Więc mamy takiego słodziaczka bursztyna tutaj jeszcze, <laughs> nowego członka rodziny. Dobra, Ariel, a co ty robisz? A ty będziesz... A. Tak, i mają też kuchenkę w końcu, bo <laughs> doczekali się, chociaż taką najtańszą jakąś, ale mają. Więc możemy sobie zrobić na śniadanie jajecznicę z bekonem, słuchajcie. Możemy dzisiaj zaszaleć. <laughs> No, bo wcześniej nie mieliśmy tej kuchenki, no ale doszłam do wniosku, że już czas i pora, no bo chciałam upiec tort, wiecie, dla małej na urodziny, a tu patrzę, nie ma jak. Więc postawiłam im tą jedną kuchenkę. A tutaj patrzę, że grają, to te też powiesiłam takie, wiecie, te. No, także tak sobie tutaj będziemy żyć. Myślę, że to jest lepsza opcja niż jak stawiać ten dom, bo tak jakoś fajniej, co nie? I ogólnie jeszcze też właśnie to już jest przedostatni odcinek, niby po co ja tak tutaj wszystko robię, ale wiecie, zawsze może wy będziecie chcieli skorzystać z tego domku, wy sobie może będziecie chcieli stworzyć taką rozgrywkę, więc myślę, że warto. O! Co tutaj przyleciałeś? Bursztynek, halo. Dobra, jest czwartek, wy już się wyspaliście, więc proszę sobie wstać ładnie na śniadanko. Tatuś, nie obudził ci ten zapach? <laughs> A ty, piesku, co? Ojoj, biedactwo. O, zeskoczyłam, myślałam, że nie zejdzie. Gdzie pobiegłeś? Pobiegł sobie gdzieś, taki malutki, maleństwo. Gdzie on idzie?
Wombo boy Yambalala.
Do łazienki idzie? Będziesz sikał tam?
Phinia Pika.
Boże, jak on śmiesznie wchodzi. Co będziesz tu robił? Ej, ci drzwi cię przygniotą. Nie, tak się przyspacerował. No a oni, proszę bardzo, jak fajnie.
Guano Star Gumu.
Rodzinne śniadanko. Oj, a bo ja mam ten kod włączony BB Move Objects i dlatego mi tak wszystko lata. <laughs> O, jak fajnie. Takie rodzinne śniadanie. Właśnie ona jest bardzo ładną simką, będzie bardzo ładną simką też w przyszłości, więc fajosko.
Uba Batsoy. Go. Naboy.
A no i dobra, coś tu leży. Plumbobus. O, 175. Dawaj to. Jakie drogie, sprzedajemy to.
Czekajcie. Umieść w świecie. A czemu my tego nie możemy sprzedać? No dobra, to przejmij na własność. O, to wtedy może będziemy mogli sprzedać. A ty zjadłeś już? No. Dobra, jak to zbadasz i przejmiesz na własność, to idź troszeczkę popływaj, bo to ci zabawa wzrośnie i się przy okazji nawodnisz. Jak się skupił, gratulujemy. Dobrze, ale ja bym chciała to sprzedać, wolałabym. O, pięknie. I 200 mamy. A ty, Tatiana, chodź na chwilę, zobaczymy, czy ten... czy dasz radę się pohuśtać. Ona jeszcze nie ma nawodnienia, ona na razie ma higienę. Czyli pewnie ogona jeszcze też nie ma. Może pewnie będzie miała dopiero jak będzie nastolatką, wydaje mi się. Może się pohuśtać. Super. Tylko szkoda, że trochę że nie w tamtą stronę, nie w drugą, wiecie, stronę jest postawiona ta. A ty co? Ty możesz iść do pracy. Nie, o, kurde. <laughs> Nie, to trzeba, nacisnęłam. Dobra, ty też możesz się pohuśtać, czemu nie? Dobra, tutaj mamy o logikę, no to on cały czas się uczy. A, o, to też to zrobimy, dobra. Może dostaniesz przynajmniej awans. No i co? My na razie tkwimy w tej aspiracji, no bo nie mamy tego złota na przyjęciu kawowym. Jakoś to ciężko jest zdobyć, nie wiem dlaczego. Chodź, mamuśka, pohuśtaj się z córusią swoją. O, jak dziewczyny fajnie się huśtają. Zrobimy im taką fotkę pamiątkową, a czemu by nie? O. <laughs> Fajnie. Fajnie, fajnie. Też mi się pohuśta na takiej huśtaweczce. Czemu nie? Czemu nie? Wcale bym nie narzekała, wcale. Tak. Nie wiem, jak to skomentować w sumie. <laughs> Ale chyba coś poszło nie tak. Co? Juan? Juan Luis Blue. W coś ty się ubrał? Takie zapytanie mam. Wiesz? <laughs> Czy to jest strój ratownika? Co? Juan Luis? <laughs> Nie no, ja tam nic nie mam, ale akurat on śmiesznie w nim wygląda. Czyż nie? Czyż nie? Czyż nie? Zrobię mu parę fotek, bo to naprawdę jest godne tego. Godne upamiętnienia. A ja mówię, chodź tutaj, spędzisz trochę z narzeczonym czas, a on tak się odwalił. <laughs> O ja. Patrzcie, jak fajnie ona się bawi w piasku, a piesek sobie tutaj z nią stoi. O. <laughs> Przyjaciele. Fajnie, właśnie tak o to mi chodziło, żeby ona tutaj się nie nudziła, tylko sobie miała tego pieska, co nie? I on tak, żeby z nią był, taki jej piesio. A nasza mamuśka będzie prała w Czy wam już do reszty coś się dzisiaj porobiło? Co ty niesiesz niby w ręku? W prawym ręku jakbyś kubek niosła. Tutaj między nogami niesiesz <laughs> worek z brudnymi ubraniami. Okej, ja nie pytam, o co tutaj <laughs> chodzi. A, czyżby nowa aktualizacja, moi drodzy? Dobra. A, trochę tak słaby masz widok, sorry. Chciałam, bo nie w tą stronę postawiłam. I biedna będzie się patrzyła na dom. Zamiast na piękny, tutaj proszę bardzo, taki piękny widoczek wieczorowy. Dobra. A ty się bawisz fajnie w piasku. Okej, ona już lekcję odrobiła, więc spoczko. Gdzie ten nasz piesek? Dawaj, chodź, pobawimy się z nim troszkę. Nie, on może sobie szczekać, nie będziemy mu kazania. Może zaproponujmy mu przyjaźń. Chodź. Frajda w piasku. O, muszlę znalazła. W sumie jak ona znalazła muszlę, to możemy jej gdzieś ją tu położyć. O. Czemu by nie? Niech zbiera sobie muszelki. O, do ogródka weszliście. <laughs> O nie. Porozmawiaj z nią, z nim. Poproś go o załatwienie się. Może siku się wstydzi zrobić czy coś.
Marco Gora.
Pogłaszcz go. Ja bym chciała, żebyście tak się fajnie zaprzyjaźnili, wiesz?
Bunalumba.
Daj mu duży przysmak, o.
Barf. Gorby.
A ty, matka, dalej pierzesz?
Churro.
Dalej szoruje. Dobra, niech szoruje, ale ojciec wrócił. Ojciec, czy dalej masz taki komiczny strój? Nie. Dobra, a, poszedłeś już sikać, tak? Nie mogę nawet zajrzeć? Nie, oni jak przychodzą, to zawsze wchodzą do łazienki. Nie wiem czemu, jakby to były ustawione główne drzwi czy coś, nie wiem. Ojciec ogólnie już ma wszystko wypełnione i nie dostaje awansu. Ja nie wiem, czy tam nie da się wyżej niż trzeci poziom zrobić? No nie wiem. Dobra, idź popływaj trochę, bo nawodnienie ci spadło, więc w sam raz. A ty jak tam? Lubicie się troszkę? Pokaż je, jakie masz te. No słabo jeszcze. Porozmawiaj z nim. Jeszcze poznaj go.
Flench.
Może w końcu.
Longshi. Lanu.
A ty, Ariel? <laughs> Biedna. W ogóle są fajne klapki też dla dzieci. Też ja tego nie widziałam wcześniej. No ale dla dzieci są fajniutkie też te klapeczki.
Blasho.
Co, głodna jesteś? Nie, śpiąca.
Diba.
No ale pogadaj jeszcze trochę z tym pieskiem, no pogadaj. Ona w ogóle dostała, znaczy poznała dużo znajomych w szkole, znaczy dużo, trzech. <laughs> No ale ma znajomych. Ten fajny jakiś, ten, a ci to chyba są z innego miasta, ale ten taki chyba od nas, a ze Sulani, w sensie wiecie, o co chodzi. Tropiciel, ja nawet nie wiem, jakie on ma cechy, zapomniałam spojrzeć. <laughs> Dobra, Tatiana, wiesz co? Jest już 21, więc ty idź do toalety, skorzystaj. W sumie możesz taki szybki prysznic wziąć i połóż się spać, wiesz? A ty będziesz chyba prała do jutra. <laughs> Okej, mamy kolejny dzień. Nasza Tatiana wstała zła, przez to cechę porywczą ona jest taka wredna, znaczy nie jest wredna, tylko jest taka cały czas poddenerwowana. Zapomniałam, że ta cecha taka jest. No, pranie nam się ładnie tutaj suszy, proszę bardzo, jak fajnie. Tutaj nam wodę trzeba wymienić, więc też sympatycznie. No, a wczoraj Ariel zrobiła jeszcze na wieczór pastę, więc sobie zje mała, jak teraz wstanie przed szkołą. Jest w sumie piątek, ostatni, <laughs> patrzcie jak ono idzie. Ostatni dzień, to jest te dwie różne skarpetki są słodziaśne. Więc fajnie, bo weekend nam się zacznie. A czy ty, a ty nawodnienie masz słabe, a ty jeszcze się nie wyspałaś. No dobra, to wy sobie dośpijcie, bo oni trochę późno poszli spać. Ciekawa jestem właśnie, ale to pewnie dopiero jak jesteście nastolatką, to można mieć ogon. Na razie, póki jest małym dzieckiem, to nie, znaczy póki jest dzieckiem, to niestety nie może. Dobra. A wiesz co, weź sobie szybki prysznic i na przykład... Szkoda, że na przykład nie można się tak jakby bawić tutaj na brzegu oceanu, tylko właśnie buduj rzeźbę w piasku. To idź sobie pobuduj, a ty pójdziesz dzisiaj do pracy. Idź do pracy. O, tak, pójdziesz dzisiaj do pracy. Super, a ty zaczynasz za godzinę. A to w sumie tobie nic nie trzeba, to możesz sobie pospać, poleniuchować jeszcze. Trochę trzeba o ogródek zadbać, bo trochę zapomnieliśmy. <laughs> Właśnie ananasy i kokosy to tak wiecie, średnio, ale to właśnie ten kwiatek, on w ogóle nam się tutaj tak rozprzestrzenił, że tak powiem, i tutaj nam wyrósł, czy ja przecież go tutaj nie sadziłam. Co ci? Ojeju! <gasps> Matko Bosko, toś ty zaraz wyschniesz, szybko pływaj. Dawaj. Dawaj, dawaj, dawaj. O, widzicie? Jaka kasa leci? <laughs> Pokaż, a ty nie dostałaś awansu? Nie. Dobra, popływaj sobie trochę, kobieto, bo serio. Serio. Dobra. A ty co będziesz robiła? A, będziecie rozmawiać, okej. A dawajcie, pobudujcie sobie zamek w piasku we dwoje. Rzeźbę z piasku z Juan. No. Dawaj, pobudujcie. Bo matka pływa, jak widać. Proszę bardzo, jaka piękna syrena. Czekajcie, czy my możemy tutaj sobie, o, zawołaj lazurowego delfinka. Zawołaj go, dawno się z nim nie widzieliśmy w sumie. Dawaj. Niech przypłynie sobie. O, jest! Nasz słodziaczek. Nakarm go.
Bobo.
Pogłaszcz. O, proszę. O, <laughs>
Oh, Borba.
fajniutkie te delfinki tutaj.
Oh, yeah.
O, proszę.
A jaką my mamy relację z nim? Przecież my mamy z nim na maksa pokrewieństwo dusz.
Oh, Momara.
Więc czemu mamy mieć jeszcze...
Maliki?
O, poproś o sztuczkę. Tańcz. O, zobaczmy. Co ty byś chciała? Zbierz plon z rośliny. No mąż ci... Nie mąż w sumie jeszcze właśnie.
Really?
Twój narzeczony.
Narshiki Nerpoa.
No, dawaj, zobaczymy, jak będą tańczyć. O, <laughs> narzeczony twój zebrał. Jaki słodziak. Dobra.
Goofy.
Możesz go odwołać.
Shui Shinawa.
No. I możesz wrócić na brzeg sobie.
Boofa.
A tutaj co to do ryby tak pływają? Dobra, to jest nasz kajak. Jak tam zbudowaliście coś? Czy nie zdążyliście? No coś tutaj zbudowane jest, no. Co będziesz robić? Odrabiać lekcje. No dobra, to w sumie możesz sobie odrobić. Ty wróć do domu i no nie możesz tutaj sprzedać właśnie, bo... Bo nie, możesz pouczyć się logiki, bo tak. <laughs> Bo brakuje ci do tego. No patrzcie, jak ładnie tu. O, wow. I teraz będzie syrena wychodzić. Tyk. No, fajne, fajne jest to miasto, naprawdę. Dobra, to odrabiasz lekcję. No i zuch dziewczyna, bardzo ładnie. Wow! <laughs> Jest piątek wieczór. Pomyślałam sobie, że w sumie jak oni sobie tak siedzą na spokojnie, jest 21, to zrobimy sobie ten, ognisko. Chyba tutaj jeszcze... Nie, robiliśmy chyba. A tak, to prezent dla ciebie, okaż wdzięczność. Chodźcie tutaj. Potańcz o przy ognisku. Nie odchodź, gdzie leziesz. Już nie płacz nad tymi rybami. Też taniec z ogniem na przykład. A ty dorzuć opał. Wiecie, ojeju, <laughs> ta, patrzcie na nią. Jaka wariatka. Pff, walnęła się w główkę i znowu się podpaliła. Zaraz będzie, że poparzona. Dobra, dawajcie trochę spędzicie czasu. W sumie nie kupiliśmy ten, że nie mamy żadnego, szkoda, że nie mamy żadnego jakiegoś, wiecie, grajka czy coś. Spal laleczkę voodoo. Otocz ramieniem. Juan, no dawaj. Otocz ramieniem swego chłopa.
Oh.
O, jak słodko. Pamiętacie, tak właśnie oni sobie otaczali się ramieniem i jeszcze nie mieli Tatiany. <laughs> Patrzcie, jak ona tańczy.
Hello.
<laughs> Ale fajne to jest. Zmień kolor ognia. Purpurowy. Wow. No już nie musicie się przytulać. Relaksuj się. <laughs> Dobra. A ty też możesz potańczyć chwilę. Żebyś po prostu... A, tańczyłeś z ogniem chyba. Dobra, lepiej tak zwykle sobie potańczyć. Może jakiś deszcz zwołacie czy coś, tylko trochę tak słabo, że nie ma muzyki, a wy tak sobie tańczycie. Jasno-czerwony może, o. Fajnie. Właśnie szkoda, że tutaj nie można, patrzę, że nie można ten. Kurde. Nie można żadnych takich piec tych takich pianek, wiecie, jak można było piec w The Sims 3 czy w The Sims 2.
Ah.
A ty się relaksujesz, to po prostu stoisz. A ty co idziesz? A ty idziesz jeszcze się huśtać. No i fajnie. No, a ty sobie zagadałaś do córy, też fajnie.
Parsagafrabe.
<laughs>
Boy.
Co? Rozmawiaj z Simką o imieniu Ariel. A jakie macie stosunki?
Bethate Magra.
Przyjaciółka.
Gaba, Gaba, Pomeray, Guas, Conflibo.
No i fajnie. Taki wieczorek. Letni wieczór rodzinny. Chociaż w sumie mała to już spać chce. No, jest 23, więc może już właśnie weź sobie prysznic i połóż się spać. Tatusiek, a ty wiesz, co byś zrobił? Ty byś ugasił to, żeby nam <laughs> chałupa się nie spaliła przypadkiem. Ty też poszłaś spać. No i dobra, i idź. A ty? Dawaj, ugaś, bo... O! Strażak pierwsza klasa. No i dobra, szybko poszło. I też pójdź sobie spać, wiesz? No, idź spać, chłopie. Córka wam się kąpie i też zaraz pójdzie spać. No i wszyscy pójdą spać. No i myślę, że ja mogę skończyć ten odcinek, słuchajcie. No w tym odcinku myślę, że taki już trochę pozmienialiśmy, troszkę się wydarzyło, a kolejny odcinek będzie finałowym odcinkiem. Możecie domyślać się, co w nim będzie. Ja wam nie będę zdradzać, ale dowiecie się tego w kolejnym odcinku już za tydzień, także jeżeli ten odcinek wam się podobał, to... O! Tak, zapisać, ale jeszcze zaraz, za chwilę. <laughs> Jeżeli ten odcinek wam się podobał, o czemu ty wstałeś? Idź spać, chłopie, dopiero 12. <laughs> Tak, jeżeli ten odcinek wam się podobał, to kliknijcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, jeżeli tego jeszcze nie robicie, kliknijcie dzwoneczek, napiszcie komentarz i ja będę zadowolona. <laughs> Także dziękuję serdecznie za oglądanie, łapka w górę, no i do usłyszenia w kolejnych moich filmach. Buziaczki i pa pa!